Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Państwu o publikacji towarzyszącej wystawie Soni Ramer pod tytułem Wolałabym być Yeti, jednocześnie podkreślając, że jest to autonomiczna narracja powiązana oczywiście z wątkami obecnymi na wystawie. Oś całego katalogu stanowią zapisy i teksty autorstwa Soni Ramer, poczynione przed jej wyjazdem na rezydencję do Nepalu, w czasie pobytu oraz po powrocie. Pojawia się też refleksja kuratorska oraz na końcu tekst pisany z perspektywy antropologicznej. W warstwie obrazowej umieszczone zostały reprodukcje kolaży oraz spreparowanych przez artystkę fotografii. Publikacja ma charakter dziennika podróży, również w takim rozumieniu metaforycznym, dlatego wyposażona została w elementy interaktywne, czyli możliwość prowadzenia własnych notatek i własnych zapisków. W katalogu pojawiają się także luźne zdjęcia dokumentujące performance związany z postacią Yeti pod tytułem Tajemnice Himalajów. Ten performance realizowany był przez Sonię Ramer właśnie w Nepalu. I te kolorowe, pojawiające się zdjęcia są takim elementem, który właśnie pojawia się gdzieniegdzie, jest w pewnym sensie inny, odrębny, a więc nawiązuje także do pojęcia Yeti, ale też przebiegu performance'u. Zakupu katalogu można w tej chwili dokonać drogą mailową, kierując zapytanie na adres sekretariatu Galerii Miejskiej, a mamy też nadzieję, że w styczniu uda nam się z Państwem zobaczyć tutaj na miejscu.